Witam Was w kolejnej części vloga urodzinowego Soni. Jak wiecie, Sonia dzisiaj kończy dwa latka i to jest dla niej taka świeczka z y, cyferką dwa. Albo jeszcze użyję tych świeczek w zależności, która mi będzie pasowała na tort. Te świeczki miałam już w domu, więc albo wykorzystam tą, albo tą z cyferką. Y, tort Soni będzie z firmy Lolopets. Będzie to taki tort. On jest o smaku czekoladowym, czy czekoladowo-orzechowym. Chyba opis macie tutaj. Ja ten tort kupiłam za dziesięć złotych. Tutaj są inne narysowane torty, jakie są jeszcze. Jest tak dużo. Ja kupiłam ten z napisem Happy Birthday. dwieście pięćdziesiąt gram i jest on taki. Jest w kształcie kostki. Tutaj ma jeszcze dwa ciasteczka chyba warzywne i waniliowe z Lolopets. Tutaj ma dropsa. Z drops tu jest jakiś sezam. Tu jest taki ładny napis oraz dwie łapki. Jeszcze przybliżam. Niedługo go rozpakuję. Z tyłu jest on taki. No i dużemu psu można dać nawet chyba cały taki. A mały pies oczywiście nie może całego zjeść, więc Soni dam tylko kawałek. No i w zależności, która świeczka nam na to y, przypasuje, to będzie przypięte. I jeszcze y, recenzję, już jak Sonia przetestuje ten tort, to całą recenzję Wam napiszę na blogu, co myślę o tym torcie i całą recenzję właśnie, czy psu smakuje i resztę rzeczy.
My już przekroiliśmy tort. Tort jest dość twardy. Teraz macie test tortu. Tort jest bardzo twardy i jest bardziej taki w postaci ciastka, takiego kruchego. Tutaj ma tylko tą jasną właśnie tą powłokę czekoladową.
A tak to jest bardzo twardy. No Soni smakuje chyba nawet, ale no na pewno nie aż tak bardzo jak inne smakołyki, chociaż no w sumie nawet go je. Ale jest dość twardy, ja na przykład myślałam, że będzie miększy. On jest bardziej na zasadzie takiego ciastka niż, niż tortu dla psa. I bardzo się też kruszy, czyli przy krojeniu, jak go kroimy, to jest bardzo dużo tutaj okruchów, tak jak widać zresztą. Sonia w sumie zajada, jak już tak się rozjadła. Ale są jeszcze dwa ciasteczka z Lolopets. No, chyba jej w sumie smakuje. Chociaż to jest bardziej na zasadzie ciastka, tak jak wam mówię. I wadą chyba jest to, że się strasznie kruszy.
Sonia.
Jest już prawie po urodzinach. Tutaj jest tort. Tyle co zostało. Resztę Sonia zjadła. Tam Sonia jest, widzicie. I zaraz będziemy rozpakowywać prezenty, które już czekają na Sonię.